Prezentacja nowych padów na trzydziestolecie marki PlayStation. Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Ja jestem Nonem, to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale jest mną X-Rodzicu, który jest po drugiej stronie kamery i tu mi macha.
Hej. Tak ci.
Że? Jak?
Co?
Co? Jak? A super. I tak na wstępie mamy te oto dwa pady, które udało nam się zakupić i sobie je dzisiaj tutaj zobaczymy i porównamy po prostu z tym pierwszym padem, który był dołączony do konsoli, bo my generalnie nie jesteśmy w, tutaj fanami e, padów i kolorków, bo jakoś nas to nie robi żadnego wrażenia i dla mnie to jest bezsensowne, ale w przypadku tego to pada zmieniliśmy tutaj nasze nastawienie, dlatego że jest on w kolorystyce, jak widzicie, PlayStation jeden, czy właśnie kultowej części konsoli, od której większość z nas tutaj zaczynała i stwierdziliśmy, że to jest idealne takie właśnie dopełnienie e, jakby tych lat spędzonych w gamingu i fajnie, że nasze pudełka są, słuchajcie, całe, bo jak sobie zajrzycie na różne e, stronki, grupki na Facebooku czy relacje ludzi, to Media Expert, R T V czy inne sklepy wysyłały tego pada w tym oto pudełku zapakowanego w karton, albo co najlepsze, po prostu naklejone na to było e, naklejka ze sklepu i to właśnie tak sobie szło. Tak jak właśnie ja tutaj widzę, że ja mam też chyba naklejkę jakąś naklejoną, ale to sobie ją zdejmę, a po prostu była, wiecie, tak jakby nadanie paczki i wysłanie. No ja wiem, że sklepy mają to w dupie, jeżeli chodzi o to, że to jest karton, ale no jeśli jest coś napisane, że to jest wersja limitowana e, i tak dalej, no to fajnie, gdyby jakkolwiek pracownicy i w ogóle ten sklep był poinformowany i douczony, jak się obchodzi z samymi pudełkami, bo nam też zależy na pudełkach. No ale jak tak to wszystko wygląda i mają nas w dupie, tylko interesują się pieniądze, no to jest jak jest i nic się akurat nie zmieni. A jak ktoś mówi, że po prostu wymienić, nie da się. Jeżeli coś kupiliśmy przed premierą i się wyprzedało, to nie możemy tego wymienić. Na zasadzie kupuj albo spieprzaj. Proste. Dajcie mi znać, czy...
Hasło reklamowe.
No? Hasło reklamowe sklepów?
Tak zabrzmiało teraz.
No, <laughs> kurwa, zajebiście. Ten dajcie mi znać, czy kupiliście tego pada, czy też nie. Idziemy sobie go zaraz e, tam e, sprawdzić. A czemu mam dwa? Bo zaraz ktoś mi zarzuci, bo są różni ludzie. Dlatego, że jest nas dwójka. Ja i X rodzicu. jeden plus jeden daje dwa, czyli mamy dwa pady, żeśmy mogli grać we dwójkę.
Prosta matematyka.
Prosta matematyka. Jasne? Dziękuję. Jeżeli Was by interesował zakup tych oto padów, to problem jest taki, że one są niedostępne, ale może być tak, że niektóre osoby nie odebrały tego zamówienia i te zamówienia wrócą na sklep, to na dole w opisie jest link do wszystkich rzeczy związanych z tą jakby trzydziestoletnią, e, Boże, no piętnastolecie, powiedziałem na trzydziestolecie, na trzydziestolecie, tak dobrze powiedziałem na początku filmu, na trzydziestolecie, tak, na trzydziestolecie firmy. E, te wszystkie rzeczy, które były, są tam linki i macie przekierowanie do sklepów. I sobie zobaczcie, dodajcie sobie powiadomienia, bo uważam, że w ciągu tygodnia mogą być jakieś lekkie, małe powroty różnych rzeczy albo osób, które powiedzmy oddały względ na pudełko, czy coś tam jeszcze innego. Tak więc śledźcie to, bo może jeszcze będzie szansa, żeby coś z tych rzeczy nabyć. I już mamy nasze pady na drugim stanowisku do nagrywania. Tak wygląda tutaj frontowa część pudełka. Tak wygląda z boku, tak to wygląda z tyłu. Co tutaj mamy? Wyostrz swoje zmysły. No dobrze.
Tak, na, na brak gier chyba. E, tak to wygląda z tej oto strony, tak to wygląda tu, więc jak widzicie, to pudełko jest jedyne, które troszkę tutaj ucierpiało, mimo że był odbiór osobisty, ale to w większości, w większości jest całe, więc jedno chociaż mamy w pełni, ale niektóre jakieś kropki się pojawiały, nie wiem co to jest, no u mnie te sklepy to jest jedna wielka tragedia, jeżeli chodzi o zamawianie tego typu, tego typu rzeczy, więc zajrzyjmy sobie do środka, do jednego z tych oto padów, drugiego też otworzymy, żeby zaraz nas tutaj nikt nie, nie zarzucił. Co to jest? Jakieś ekologiczne. O, tak, tak to wygląda w środku. Tak to wygląda tutaj. I mamy naszego pada. To jest moim zdaniem zbędne, ale no ja przecież tak idziemy w tę ekologię, w te wszystkie strony, no ale to drzewo. Folia. Dobrze. Wiecie, co mnie zawsze śmieszy, że e, kiedyś były po-, takie postulaty, że pudełka wycofujemy, bo jest wszystko ekologia, te sprawy i tak dalej, ale produkcja e, tysięcy padów, pudełek, zadawania folii to już jest ekologiczne, nie? Mniejsza o to. No i mamy tutaj naszego pada, który prezentuje się w ten oto sposób, w tej oto właśnie kolorystyce. Dostałem jeden komentarz, który zwrócił mi uwagę, że jakby on jest fajny, ale tylko pod tym względem, że po prostu są kolorki zmienione, ale brakuje jakby takich klasycznych przycisków i różnych takich rzeczy, które miał pad z jedynki, ale co mi się podoba, to jest to, że wreszcie względem pada premierowego, no bo mamy po prostu tylko tę wersję, którą kupiłem jakby konsolę, to wygląda to w ten oto sposób. E, dobra, mam już jakoś, nie wiem, łatwiej mi się pokazuje, to ten jest normalny, łatwiej mi się tę stronę pokazuje. Fajne jest to, że wreszcie jakby jest kolorystyka tutaj PlayStation na tym e, przycisku, no i nasze przyciski kółko, e, trójkąt, kwadrat, X są e, tutaj, o, są inne te w ogóle, inny feeling jest. Nie wiem, czy to są jakieś zmienione, bo to jest ten pad pierwszy. Kliknij X-a w tym. Kliknij w tym.
No.
Czujesz? Jest kompletnie, kompletnie inaczej to wygląda. E, tak on się tu e, generalnie w pełni prezentuje. Tak to wygląda tutaj. Tak to wygląda. Może wyrobione, ale, ale no, nie wydaje mi się. I tak wygląda z tej oto strony. I tutaj pewnie standardowo loga PlayStation malutkie są. Jest tutaj logo, że to jest napis, że to jest na trzydziestą rocznicę. I my po prostu te pady kupiliśmy po to, żeby sobie grać, żeby tych nie używać, żeby sobie tymi tutaj grać. I tak to wygląda z tej oto strony. Zobaczcie sobie, więc jedyna rzecz, mówię, jaka jest tu zmieniona, no to tylko i wyłącznie tutaj kolorystyka, nic więcej takiego nie ma. I osobiście bardziej podoba mi się ta kolorystyka szara niż ta biała. Naprawdę bardzo fajne pady, ładnie wyglądające.
Trochę, mówię, inaczej się wciskają te przyciski. Jakoś tak płynniej, lepiej to chodzi, niż to jest właśnie wersja poprawiona. Jak z, jak z jakością, jak z tym wszystkim? Nie mam pojęcia, bo wiemy, że te ogólnie pady są do dupy, jeżeli chodzi o ich jakość i o wszystko, ale one nie są wyrobione i jest
Nie, skrzy nie skrzypią.
cichy. Zobaczcie, słyszycie? Jest cichy, a ten pad, który ja mam, aż cały chodzi, a ten cisza. Ciekawe. Zobaczymy, czy po czasie będzie dalej tak cicho chodził, czy będzie dalej się prezentował jak ten. Otwórzmy sobie teraz drugiego, żeby zaraz tutaj miłośnicy hejtowania, że po co mi dwa, że na sprzedaż, to nie, nie na sprzedaż, tylko jest dla x rodziców, bo jak jest nas dwójka, to się kupuje dwie rzeczy zazwyczaj, żeby obie osoby były usatysfakcjonowane i szlak mnie trafi.
Tak jak w rodzeństwie.
Nie jesteśmy rodzeństwem.
No ja wiem. Ale tam się też tak kupuje.
Szlak mnie trafi. Ja jestem jedynakiem, daj mi spokój. Ja tam nie wiem. Inny. Żeby nie było. Proszę. Więcej niepotrzebnych rzeczy. Więcej ekologicznego plastiku. Więcej zbędnych rzeczy. A, jeszcze tak jest w środku zrobione.
Właśnie miałam mówić, że jeszcze tutaj są.
No ale no cóż. O. I tak mamy tutaj.
Kliknij tamtego też. Tego.
A zobaczmy tego. Nie, tak samo chodzi i też jest, i też jest cichy. I mamy tutaj te dwa, e, dwa pady. Daj mi wagę, bo chcę coś sprawdzić, czy się coś zmieniło względem
Patrz jak szybko.
poprzedników. To jest zajebista waga, bo słuchajcie, czy, czy myślałem, że trzeba uderzyć. No mniejsza o to. dwieście osiemdziesiąt dwa, dwieście siedemdziesiąt sześć. Są dwie teorie. Albo coś zmienili, albo brud waży dodatkowe kilka gramów, które jest na tym padzie. Nie mam, nie, nie mam akurat tutaj pojęcia. No ale ogólnie naprawdę jesteśmy mega, mega zadowoleni. Cóż tu mogę więcej powiedzieć, przyciągać. Ładny pad, warty zakupu. Śledźcie, mówię, te linki, śledźcie te sklepy, bo jest może, będzie możliwość kupienia. O, co ciekawe, tu, słuchajcie. Może też wyrobię.
Wszystkie jak ma?
To jest mat-, matowe tutaj, a to jest bardziej śliskie. To nie jest wyrobione. Widzicie, tu jest śliskie, a tu jest matowe. Zobacz sobie. To jest taka różnica.
No.
Tutaj w, w wykonaniu tego, a reszta wydaje mi się, że jest taka sama, chyba że wy jeszcze znacie jakieś inne tutaj rzeczy. Nie mam innych kolorków, nie porównam do innych padów, no bo mówię wam, nie kupujemy. Co czarne?
Mamy.
Nie mamy.
Pada czarnego mamy.
Nie mamy. Mamy?
A przecież to...
Twój?
No, czarny.
Nie. Tak? A to ja nie wiem. A, bo ty miałeś dwa. Tego z Astrobota w sumie żałuję, że chyba nie kupiliśmy, bo też był fajny, był zestaw. Można było kupić z błędem.
No nawet.
Był właśnie z gierką. Ale no, yy, nie padło na niego, padło na to, więc naprawdę jesteśmy mega usatysfakcjonowani, że kupiliście je, to fajnie, yy, że go macie, mówię, no takie trzydzieści, na trzydziestolecie kolorki, ale ogólnie jesteśmy negatywnie sceptycznie nastawieni do wszelkiego rodzaju kolorowania rzeczy, które niczym się nie różnią, tylko i wyłącznie kolorem. No ale to na rocznicę takie coś rozumiem, zabieg, ale wydawanie kolejnych, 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 by tylko napędzać sobie po prostu sprzedać i wydawać to samo, no moim, naszym zdaniem jest to w sumie bez sensu. No ale jest, tak jak ta wersja limitowana PlayStation, wystarczy, że po prostu kupicie na AliExpress sobie te yy, boczki. Boczki, które są i na jedno wam wyjdzie. Niczym się to kompletnie nie różni, jeszcze tym bardziej, że jest bez napędu. Więc no, nic, nic ciekawego. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się. Cześć!